Witam dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie w moim cyklu Kto ma oczy, niech czyta. Dzisiaj omówię książkę, przepraszam, to jest księga, która jest z nami od 2000 lat. Wszyscy już pewnie się domyślają, iż mówię o Biblii. Tak, mówię o Biblii. Mam dzisiaj tutaj dwie Biblie. Biblię z 1883 roku, Biblię, która potem została wydana 100 lat później, czyli w latach 70. ubiegłego wieku, czyli około 50 lat. Dlaczego mówię o Biblii? Doskonale wiemy, iż Biblia znajduje się prawie w każdym domu, czasami na poczytnym miejscu, takim eksponowanym. Natomiast dużo gorzej jest z czytaniem tej księgi. I będę tutaj namawiał, jeżeli ktoś po prostu lubi czytać, żeby jednak i ma wiarę, żeby jednak troszeczkę poczytać. A teraz skupię się na jednej z najbardziej aktualnych ksiąg, czyli Apokalipsa według świętego Jana. I już chyba dzisiaj wszyscy doskonale sobie zdają sprawę, iż czas ten nadchodzi nieubłaganie. Tutaj już nie ma żartów, gdyż jeżeli się wczytamy to, co opisywał święty Jan, swoją wizję, a przypomnijmy sobie, iż było to 2000 lat temu, kiedy powstawały te księgi. Człowiek, który nie był techniczny, który nie był technologiczny, musiał przelać na papier w jakiś sposób swój całą przyszłość, którą zobaczył. A zobaczył wiele. Zobaczył wojny, zobaczył głód, zobaczył też rozwój technologiczny i całkowity upadek człowieka. I teraz w tych naszych czasach, w tych czasach takiego dobrobytu materialnego, no bo teraz w Europie od kilkudziesięciu lat nie było wojny, no jeżeli, no nie liczmy teraz wojny w byłej Jugosławii, ale mówimy tu o centralnej Europie, Europie Wschodniej, Europie Środkowej i tak zwany Zachód. Tam praktycznie od jak się zakończyła druga wojna światowa, wojny już nie było, takiej tradycyjnej. Ale toczy się wojna znacznie, znacznie, znacznie potężniejsza, znacznie gorsza wojna, wojna o nasze dusze. I tu jest właśnie teraz technologia niewoli. Rozwój technologiczny, który teraz następuje, nie jest liniowy. On w tej chwili ma efekt kuli śnieżnej. Postęp po prostu z dnia na dzień, nie tylko po prostu to, co my widzimy, ale tajne laboratoria. I tutaj jest właśnie tajemnica. Następują wynalazki, które po prostu mogą całkowicie, całkowicie zmienić całkowicie nasz świat, który my pamiętamy. Pokolenie, które ma kilkadziesiąt lat, tak jak ja, pamięta czasy tak zwane, ja je nazywam czasy analogowe, kiedy nie było dostępu do internetu, kiedy nie było sieci komórkowej, kiedy jeżeli chciało się gdzieś zadzwonić, to albo trzeba było pędzić do sąsiada, który takowy telefon posiadał, albo znaleźć budkę telefoniczną sprawną i ewentualnie zadzwonić na telefon stacjonarny i oczywiście zastać abonamenta w domu. W tej chwili wszyscy jesteśmy dostępni 24 godziny na dobę, 365 dni w roku jesteśmy dostępni pod telefonem. Czy my tego chcemy, czy my tego nie chcemy, jesteśmy przez ten telefon śledzeni, nagrywani, inwigilowani i co tylko sobie możemy wszystko wyobrazić. Dzisiaj każdy smartfon posiada praktycznie dwie kamery i nie mamy całkowicie wpływu. Nie wiemy, kiedy się ta kamera załącza, jakie algorytmy przychodzą, a wywiad tutaj ma pełne pole do popisu. Skoro się na to godzimy, skoro się suweren na to godzi, no to władza skrzętnie z tego korzysta, z czego przykładem jest choćby nasz rząd, który cichaczem zakupił izraelski program Pegasus. To jest program już oparty na algorytmach sztucznej inteligencji, który daje bezpośredni dostęp do każdego maila, do każdego SMS-a, do każdego zdjęcia, każdego filmu. Daje możliwość podsłuchu telefonów online w każdej chwili. Mało tego, jeżeli pokapujemy się, że coś jest nie tak, ten program potrafi działać w ten sposób, gdy telefon zaniesiemy do jakiegoś specjalisty i specjalista podłączy do specjalistycznego oprogramowania, on się sam po prostu skasuje i zatrze wszelkie ślady. To jest właśnie sztuczna inteligencja. I dlaczego o tym mówię? Dlaczego o tym mówię, że nadchodzi całkowity nadzór władzy nad zwykłymi ludźmi. Dlatego mówi się o bezgotówkowych transakcjach. Dlaczego bezgotówkowo? Elektronicznie, czyli substytut pieniądza jest zastępowany już nie przez papier, kiedyś było złoto, jak wiemy, był priorytet złota, potem były pieniążki papierowe, no teraz wymyślono karty debetowe, kredytowe i mamy pieniążek, który krąży elektroniczny. I teraz sobie wyobraźcie, że każda transakcja, każde, przepraszam, tak powiem, piernięcie wasze będzie rejestrowane. I mało tego, że będzie rejestrowane, będzie wgląd nawet 20 do 30 lat w tył do transakcji.
Możecie sobie wyobrazić. Świat kiedyś był bardzo prosty. Podatki były proste, przepisy były proste. Teraz jak ktoś weźmie, ktokolwiek weźmie kodeks cywilny czy inne przepisy, po prostu obłęd, tysiące stron zapisanych drobnym druczkiem, zrozumiałych tylko dla wąskiej grupy ludzi. No i właśnie o tym mówię. I to już przewidział święty Jan w swojej właśnie apokalipsie, swojej wizji. Czyli rozwój, niesamowity rozwój technologiczny, który następuje, jak już powiedziałem na wstępie, ale nie idzie za tym rozwojem technologicznym mądrość ludzi. Nie, nie. Jeżeli spojrzymy na nasze słabości, jak my się zachowujemy, co właśnie pokazała choćby ta pandemia, czy jak niektórzy nazywają plandemia, my się zbytnio nie różnimy od tych ludzi, którzy żyli 1000 i 2000 lat temu. My jesteśmy bardzo prymitywni mentalnie, tylko zmienia się to, że mamy technologię. Tylko kto ma tą technologię? Sobie pomyślcie, że w tej chwili wszystko zmierza i nie tylko u nas. Po prostu całe to przygotowanie, te lockdowny, jest sprawdzane społeczeństwo pod pozycją jak gdyby takiego posłuszeństwa. I teraz bardzo mało ludzi się stawia, bardzo mało ludzi się buntuje, natomiast wszyscy się godzą na jakieś maseczki, na jakieś obostrzenia i inne tego typu rzeczy, typu szczepionki. Faktycznie my nie wiemy nic na ten temat, jaka jest technologia tego produkcji, skąd się to wzięło, jakieś szczątkowe informacje. Już omawiałem książkę właśnie, która opisuje technologię produkcji szczepionek. Jak to faktycznie wygląda, jaka jest wiedza na ten temat, która jest przecież, szczepionki są od 200 lat, a te szczepionki, które teraz się stosuje, no to po prostu nie są szczepionki, to jest po prostu instrukcja dla organizmu, co organizm jak gdyby w jaki sposób, nie wiem, wytwarza przeciwciała, w jaki sposób jest ten koronawirus niszczony. Tego nie wiedzą nawet lekarze i tutaj jest taki, nie wiem, ogólnoświatowa panika, wszyscy się na to godzą. Ale odbiegłem trochę do tematu, szybciutko wracam do Apokalipsy. Bestia wyjdzie z morza. I tu chodzi o antychrysta. Co to znaczy ta bestia? Antychryst. Słuchajcie, to jest określenie całego tego, jakby powiedzieć, tej śmietanki takiej, nazwijmy to śmietanka, bo to śmietanka dla mnie nie jest. Po prostu świat celebrycki, świat polityczny i z tego kręgu będzie się wywodził antychryst, który tak zakręci światem, iż pójdą za nim miliony. Ludzie Mądrzy ludzie się po prostu pokapują. Ale żeby się przebić dzisiaj z jakimkolwiek wiadomością, słuchajcie, z jakimkolwiek czymś innym, czego nie pokazują media mainstreamowe, czyli telewizje wszystkie, które są po prostu nastawione, słuchajcie, na jeden temat. Już doskonale wiecie jaki, już nie będę tego tu poruszał. Nie ma innego tematu. Jest nakręcanie spirali strachu, bo ludzie się boją. No ludzie się boją, zawsze się ludzie bali. I jest taka sentencja, iż wojna tworzy ludzi silnych, którzy umieją się postawić, a pokój tworzy ludzi słabych, słabeuszych, którzy pójdą, będą w tym systemie istnieli i będą jeszcze dziękowali i będą zadowoleni, że mają pełną miskę. Ale pytam się, czego pełną miskę? No właśnie, odpowiedzcie sobie sami. I wracając do tych wszystkich ksiąg mądrych, bo to jest naprawdę Biblia, to jest naprawdę mądra księga. Ja czytam ją, staram się ją czytać regularnie. Nie mówię, że czytam ją codziennie, bo bym skłamał. Wielu rzeczy jeszcze nie rozumiem. To jest po prostu też jak gdyby temat na inną rozmowę, na rozważanie w ogóle. Ale ten czas właśnie, czas, który teraz nadchodzi, czas tej technologii, słuchajcie, kwestia, jeszcze tak szybciutko powiem, satelity, które nad nami krążą. Teraz jest sieć 5G, a nie wiem, czy wiecie, już się pojawiają informacje o sieci 7G. I sieć 7G nie będzie miała żadnego masztu, tylko będą dziesiątki tysięcy satelit wisiały na orbicie na orbicie Ziemi, na wysokości około od 80 do 70 czy tam 90 kilometrów i będą po prostu emitowały te mikrofale na terenie całej Ziemi. I internet będzie dostępny w dżungli, będzie dostępny na morzu, będzie dostępny wszędzie. Pokrycie ma być 100%. Jak już mówiłem w poprzednim filmie, który po prostu z pewnych względów musiałem usunąć, każdy taki satelita będzie zawierał konia trojańskiego. Tym koniem trojańskim jest właśnie głowica optoelektroniczna do podsłuchu i do podglądu. I ten, kto będzie po prostu jak gdyby właścicielem sieci, właścicielem tego systemu, będzie miał podgląd online w każdej chwili, na każdy centymetr kwadratowy globu. A jaki jest system obrazowania w tej chwili satelitarny, do jakiej w ogóle to perfekcji doszło, no to sobie możemy wyobrazić, jaki jest przekaz satelitarny, jakie są już zdjęcia w ogóle dostępne nawet do zwykłych ludzi, które były wykonywane kilkanaście lat temu. I jaka jest w ogóle technologia w smartfonach. Słuchajcie, jakie są w tej chwili już matryce, jakie są w tej chwili układy optoelektroniczne, że po prostu smartfon robi zdjęcia jakości lustrzanki. No to sobie wyobraźcie, jaka technologia, jakie matryce, bo po prostu to są duże matryce, nawet kilkanaście centymetrów, nawet średnioformatowe, może być montowany montowana w takiej satelicie. Sobie wyobraźcie, jaka będzie jakość obrazu, jakość przekazu. Gdy będzie tych satelit tyle, będzie można tworzyć obraz przestrzenny. To już nie jest żaden problem. Jeżeli ktoś używa na przykład drona takiego, który tam ma system pozycjonowania GPS i zaczyna się tym latać, on potrafi złapać 16 satelit, nawet 20. A te satelity są dużo rzadsze, ich jest tylko kilkadziesiąt. To co sobie wyobraźcie, jeżeli tych satelit będzie tysiące, jaki będzie obraz, po prostu będzie jakość obrazowania, to jest niesamowity nadzór, całkowity nadzór. Znalezienie człowieka, wklepanie w system jego twarzy i poszukanie go dosłownie online, to nie będzie żaden problem. I to wszystko nadchodzi, dlatego że my się godzimy. Władza, która teraz jest, zmienia kompletnie zasady gry. I to nie tylko się tyczy naszego kraju, to się tyczy praktycznie całego świata. Praktycznie całego świata. I ludzie, którzy pociągają za te sznurki, czyli mówimy tu o lożach masońskich, które są rozlane na całym świecie, czyli ryt francuski, ryt szkocki, są loże, tak jest loża polska, loża rosyjska, nawet się dowiedziałem, że jest loża chińska. Także tutaj nie ma zmiłuj się. Tworzy się właśnie cały system zniewolenia ludzi. I sami jesteśmy jak gdyby sobie winni temu, że to się tak dzieje, że tak szybko postępuje. Dlatego, iż się nie buntujemy, nie zadajemy pytań, tylko bezwzględnie słuchamy właśnie tych wszystkich mediów, które po prostu w niektórych wypadkach nawet kłamać dobrze nie potrafią, bo naprawdę ja już powoli przestaję <laughs> oglądać telewizję i wiadomości, no bo nie ma innych tematów, nie ma w ogóle taki temat niezależnych mediów. Jeszcze troszeczkę niezależnych mediów jest w internecie, ale to już tylko troszeczkę, bo ani TVN, ani Polsat, Polsat w ogóle się w tej chwili, mówimy tu o polskim rynku, czy tam TVP, no to słuchajcie, no to już oglądać tego nie idzie. I dlatego powinniśmy się zatopić w lekturze tej księgi niedocenianej, a praktycznie w każdym domu katolickim, w którym ludzie jeszcze troszeczkę wierzą w Boga, w Chrystusa, który nas zbawił, jest taka księga. I proponuję się zatopić właśnie w Apokalipsie Świętego Jana. I popatrzcie sobie na świat, na to wszystko, co się dzieje, na ten cały postęp, nie tylko postęp, zobaczcie, co się dzieje z pogodą. To jest inny temat. Ja wam troszeczkę opowiem właśnie o efekcie kuli śnieżnej w pogodzie. I to jest też temat rzeka. I też to jest opisane, katastrofy naturalne. Słuchajcie, święty Jan czy ktokolwiek, kto napisał, kto miał wizję apokalipsy, jak już powiedziałem na początku, człowiek prymitywny, no nie czarujmy się. 2000 lat temu szczytem technologii było koło i włócznia. Musiał zobaczyć i zobaczył całą potęgę technologii. I potrafił w jakiś sposób to przelać na papier. Oczywiście przez te setki i tysiące lat pierwotny przekaz jest pewnie inny. Gdybyśmy mieli możliwość, miałbym możliwość przeczytania na przykład tekstu źródłowego, to pewno by mi szczęka opadła. Dlatego, że różnice już 100 lat w tej Biblii i w tej Biblii widać gołym okiem. I radziłbym się wszystkim zastanowić, bo nowe pokolenia, młode pokolenia, czyli nasze dzieci, nasze wnuki, zastaną zupełnie inny świat na nasze własne życzenie. I już powinna być władza rozliczana, obojętnie czy to w Polsce i nie tylko w Polsce, z tego, co robią. A tutaj się tworzy, słuchajcie, jakby tutaj jest też opisany, znaczy nie w Biblii, ale taki jest przekaz, komunizm 2.0. No i ja myślę, że ten komunizm 2.0, czyli tak zwany dochód gwarantowany i inne takie socjalne po prostu jak gdyby, nie wiem, czy to jest socjalny dobrobyt, czy cokolwiek, no prowadzi do destrukcji. Teraz sobie wyobraźcie, jeżeli każdy będzie miał jakiś dochód gwarantowany, ja nie wiem, na co ten dochód starczy i nie będzie musiał mieć jakichś obowiązków, no to sami sobie odpowiedzcie na pytanie. Ale tu znowu wracamy do systemu. System po prostu jest tak zamknięty. Dzisiaj młodzi ludzie bardzo chętnie biorą kredyty, bardzo chętnie się zadłużają i stają się niewolnikami. Właśnie, stają się niewolnikami tego systemu. Będą pracowali następne 40-50 lat na to, żeby ten kredyt spłacić. A tak jedną specustawą można zrobić takie podatki, <laughs> można tak zmienić prawo, że twoje nie będzie twoje. I odpowiedzcie sobie sami na pytanie, czy ten czas nadchodzi, czy nie warto się zastanowić, co my zastaniemy, jak żyli przede wszystkim nasi dziadkowie, jaki mieli szacunek. Szacunek. Nie pędzili tak do natury, przede wszystkim do Stwórcy. To był zupełnie inny czas, analogowy. Teraz ja mam naprawdę porównanie w ciągu tych kilkudziesięciu lat, jak przyspieszyła technologia i przyspieszyło zniewolenie. I to jest właśnie ostrzeżenie dla młodych ludzi. Młodzi ludzie, jeżeli ktokolwiek obejrzy ten film, wysłucha go do końca, niech się tak ze spokojem zatrzyma, wyciszy, popatrzy na ten przepiękny świat, bo świat jest przepiękny. Natura, to co stworzył Bóg, to jest coś po prostu niesamowitego. I co myśmy zrobili, to jest zupełnie inna sprawa.
Trzeba się zatrzymać, trzeba ze spokojem popatrzeć i się zastanowić, co dalej. I na tym zakończę takie moje rozważanie o tym wszystkim. Każdemu proponuję, żeby sobie parę razy zaczął czytać. Niekoniecznie to nie musi być przecież Apokalipsa według Świętego Jana, można się zaczytać w inne rzeczy. Ja generalnie czytam Nowy Testament, Stary Testament, tam gdzie są początki, wielu rzeczy nie rozumiem. I naprawdę nie jestem jakimś po prostu wyjątkiem. I jeżeli chociaż jedna osoba cokolwiek zrozumie z tego filmu, zacznie się zastanawiać, to będę bardzo się cieszył, iż będzie jakiś progres w kierunku tego, aby ten świat się po prostu troszeczkę zmienił, troszeczkę się zatrzymał, gdyż są też inne priorytety. Nie jest tylko najważniejsze mieć, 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 ale też żeby być, żeby coś po sobie zostawić innego. Bo nic z tego świata materialnego nie zabierzesz. Staniemy wszyscy przed Stwórcą z uczynkami dobrymi i złymi. I tą konkluzją kończę. Jeżeli ktoś wysłuchał, to bardzo dziękuję. Jeżeli komuś się podobało, to niech przekaże ten film dalej. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję. Do zobaczenia wkrótce.